Siemanko, z tej strony Tropiciel. Dzisiaj Mamed Khalidov potwierdził swój powrót do startów i zakończenie swojej krótkiej emeryturki. Myślę, że każdy nie wierzył w to, że Mamed da sobie spokój z walkami. Był za długo w tym sporcie i za wysoko w rankingach, aby móc odejść z porażką, ale też odejść wiedząc, że nadal jest w bardzo dobrej formie. Gdyby obudził się za sześć siedem lat i powiedział wracam, no to to by nie miało jakiegoś tam większego sensu. Wiadomo, każdy chciałby to zobaczyć, ale już byłoby troszeczkę za późno na jakiś tam powrót yy, mocny, nie? Dlatego dobrze, że wróci teraz. Mamed nadal jest w bardzo dobrej formie, wiadomo, wieku nie oszukamy i to nie jest ten sam Mamed co pięć lat temu, ale myślę, że jego forma nadal jest na wysokim poziomie i gdyby bił się tutaj w osiem cztery, a nie w półciężkiej, to nadal byłby niepokonany. Bo w pierwszej walce był od Narkuna lepszy, tylko gabaryty i kilogramy zrobiły robotę i o tym trzeba pamiętać. I mam nadzieję, że przynajmniej teraz Mamed nie rzuci się na trzecią walkę z Narkunem, choć na pewno kiedyś i tak do niej dojdzie. Na pewno też gdzieś walka o pas będzie blisko. Wiadomo, Mamed jest po dwóch przegranych, ale w średniej nie przegrał, pasa nie stracił, tylko go zwakował, więc mógłby o niego powalczyć, tylko dla Mameda pas był ciężarem i lepiej walczył bez niego, więc może przynajmniej w tej walce powrotnej mu go nie dawać. I jeśli nie walka o pas, to można byłoby pomyśleć nad drugą walką z Materlą i to niekoniecznie w osiem cztery, tylko w jakimś tam catchweighcie do osiemdziesięciu siedmiu kilogramów. Dla Mameda i dla Michała myślę, że byłaby to lepsza walka, takie lepsze rozwiązanie, bo nie musieliby się męczyć wagą, choć wiadomo, że w przypadku y, tutaj rewanżu z Michałem, to te kilogramy robiłyby robotę na niekorzyść Michała i na pewno sam pojedynek by na tym skorzystał, ale i fani, bo jest to długo wyczekiwany rewanż. No ale pewnie sam Mamed nie będzie przekonany do takiej walki, e, więc tutaj można byłoby Mamedowi jak za starych czasów zwerbować kogoś z mocnym nazwiskiem, może nie z samego topu, ale kogoś pokroju Hectora Lombarda. Długo mówiło się o walce Mameda z Hectorem, były takie zakusy, aby zrobić walkę na K S W, a później rewanż na Bellatorze albo odwrotnie, ale nigdy do takiej walki nie doszło. Teraz, kiedy Hector jest już poza U F C, to można byłoby nad taką walką pomyśleć. Myślę, że kolejny pojedynek Mameda powinien być dla niego wyzwaniem sportowym, bez jakichś emocji pozasportowych, bez udziału Polaków, aby sam mógł się sprawdzić i ocenić swoją formę. I to bym zrobił jako promotor, aby uniknąć presji, bo wiadomo, że kiedy Mamed walczy z Polakiem, to kibice są podzieleni i to jest też zrozumiałe, dlatego najlepiej byłoby dać mu walkę sportową, w której sport i Mamed będzie się liczyć.
Myślę, że walki z Narkunem nie były potrzebne i to mówiłem od samego początku, każdy super fight jest ciosem dla kategorii i dla mistrzów, więc po prostu dałbym Mamedowi wrócić do walk, poczuć smak zwycięstwa i jeśli udałoby się mu wygrać walkę, no to już kolejną musiałby stoczyć o pas. Wiadomo, jeśli mamy Ilicza i Mameda, to lepiej do walki o pas wystawić Mameda, ale moim zdaniem potrzebowałby takiej walki sprawdzającej, choć walka z Lombardem czy Askamem byłaby tak samo mocna, tylko Mamed też ma problem ze zdrowiem, więc w takiej walce nie o pas miałby tylko trzy rundy, a w walce o pas już byłoby rund pięć. I do takiej walki potrzebowałby na pewno pewności siebie, chociaż jeśli czuje się na siłach, no to czemu miałby o ten pas nie powalczyć? Tylko walka z Lombardem byłaby teraz wykonalna, a po zdobyciu pasa już taki pomysł by się rozsypał, ale zobaczymy, na co zdecyduje się sam Mamed i jaką propozycję dostanie od K S W. A w jakiej wy walce chcielibyście Mameda zobaczyć? Ankieta w prawym górnym rogu, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!